Cześć kochani, jestem Natalia, a to kanał Zielono i budżetowo. Na tym kanale oszczędzam co tydzień w wyzwanka. Tygodniowe, roczne. Co tydzień oszczędzam, więc to są wyzwanka cotygodniowe na cały rok. I dzisiaj na te wyzwanka mam dwieście czterdzieści złotych. Cel jest ambitny, bo na koniec roku chcę uzbierać dziesięć tysięcy. Jeśli chcesz być ze mną w tej drodze, to zapraszam do subskrypcji, do komentowania. I zaczynamy. Tak, to wyzwanko dwanaście miesięcy od budżetu, styczeń jest już zrobiony. Tutaj też mamy styczeń zrobiony, już jest luty. Tak, dwadzieścia sześć tygodni od zgubić budżet. Tak, najpierw sobie rozmienię. sto złotych. Tu mam drobne, które sobie rozmieniłam z mojego wyzwanka sto kopert, które kończyłam. To jest sto złotych. I fajnie, bo akurat te drobne się przydadzą. Drobnych nigdy za wiele. A tutaj mam tutaj całe sto złotych. A to jest czwarty tydzień, więc trzydzieści złotych bym chciała dać. trzydzieści, a może czterdzieści, może dam czterdzieści. czterdzieści plus czterdzieści. I razem jest pięćdziesiąt. Ja te wyzwanka nagrywam w niedzielę i wrzucam w poniedziałki. dwudziesty piąty. O, nie piszę. Tak postanowiłam w weekendy, właśnie w niedzielę mam najwięcej czasu. W soboty często pracuję po jedenaście godzin, więc wybrałam niedzielę. I czterdzieści złotych, żebym nie zapomniała. Raz, dwa, trzy, cztery. Już tu jest fajnie, już pięćdziesiąt złotych. A ja sobie może jeszcze te sto złotych drugie rozmienię. Tutaj w tym wyzwanku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jest. Tutaj drobne są potrzebne, bo jeszcze koperty nie są bardzo zapełnione. Tak, i kolejna wyzwanko kolorowy rok. Od Porachowane. Tutaj trzydzieści złotych. Sobie wrzucę i zakończę styczeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Plus trzydzieści i razem jest trzydzieści pięć złotych. dwudziesty piąty zero pierwszy. To wyzwanko jest na karcie posty. To wyzwanko jest porachowane, więc jakbyście sobie chcieli właśnie je wydrukować, to zapraszam Was na kanał Porachowane. Wystarczy zasubskrybować kanał i takim fajnym wyzwankiem na niewielkie kwoty, bo można sobie samemu wybrać, ile jedna literka będzie miała. Nawet można sobie po złotóweczce odkładać. Też fajna kwota się uzbiera. Ja wybrałam pięć złotych, więc też tak bez szaleństw. Więc Was zachęcam do takiego oszczędzania. Takie oszczędzanie naprawdę daje satysfakcję na koniec roku. A wcale dużo nie trzeba sobie odmawiać, jak tutaj na przykład pięć złotych, no to można sobie <laughs> odmówić czegoś tam słodkiego i już. Albo wcale nie trzeba sobie <laughs> niczego odmawiać. Zostaje coś, zamiast tam wydać na jakieś drobne dodatki, to można tutaj właśnie sobie przeznaczyć na koperty. Kolejne wyzwanie, też porachowane. Oszczędności, małe kwoty. I dziewiętnaście złotych bym chciała wrzucić. Tu jest złotóweczka. Gdzie jest? To jest złotóweczka. Tutaj dwadzieścia złotych dorzucam. Już sobie skreślę. dwa, dwa, pięć, dziesięć. Tutaj plus dziewiętnaście. I razem jest dwadzieścia złotych. Piąty, zero pierwszy. Mam nadzieję, że wszystkie te wyzwanka mi się uda uzupełnić za styczeń. Zobaczymy. Na razie się, na razie idzie do przodu. Na razie się uzupełniają. Tak, tutaj, tu już mamy, tak, za styczeń pięćdziesiąt złotych jest uzupełnione. O, to wyzwanko. Kalendarz. Duże kwoty. Tutaj muszę sobie uzupeł-, muszę sobie uzupełnić i policzyć na kalkulatorze. Ile tutaj trzeba włożyć do tego wyzwanka.
Tutaj z pomocą przychodzi kalkulator. Styczeń dwadzieścia, dwadzieścia plus trzydzieści pięć, to już będzie pięćdziesiąt pięć, plus pięćdziesiąt, sto pięć, czterdzieści, sto czterdzieści pięć. Ale jeszcze sprawdzam. Czasami nie trudno jest się pomylić. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto czterdzieści i chyba pięć. Jeśli się nie mylę. Jeszcze raz, tak, to jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści i pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, tak, sto czterdzieści pięć. Ląduje do tej kopertki. Tutaj sporo drobnych będzie. Oj, poleciały. Dobrze, sobie skreślę. Sporo, sporo. Koperta odpowiednio załadowana. Oj, czy ja ją domknę. Trudno będzie, może sobie wymienię na kopertę z suwakiem. O, tą. Sobie potem wymienię już poza tym filmikiem. Albo teraz to zrobię z wami. Dobra, tutaj sobie zaznaczę. Tutaj za dużo drobnych i się nie chce kopertę mi zamknąć. Jest skomplikowana <laughs> operacja. Dobra, jest. I tutaj przykładam. Tutaj co prawda też trochę drobnych, ale mniej, bo tylko cztery piątki. To się powinno normalnie już zamknąć. Tak, zamyka się. Dobrze. Tak, także to wraca tutaj na swoje miejsce. Tak, i to teraz tutaj muszę umieścić w tej kopercie ze suwakiem.
Jeszcze tam jakieś złotóweczki zostały. Też na pewno gdzieś tam do jakiegoś wyzwanka polecą. A w lutym jakie są kwoty w tym wyzwanku? piętnaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści, dwadzieścia pięć. No to też takie fajne kwoty. Tak, siedemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia pięć. No to jest super. Ja sobie postanowiłam właśnie, że te wyzwanka, do tych wyzwanek tak będę około dwieście złotych przeznaczała. Raz dwieście z kawałkiem, raz trochę mniej, to w zależności ile po prostu będę miała. To wraca na swoje miejsce. Już się wszystko domyka. Ile mi jeszcze zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, o sześć, czyli miałam dwieście czterdzieści jeden. Dobra. Myślałam, że mam dwieście czterdzieści, a złotóweczkę więcej. To nawet lepiej. No do tego wyzwanka sobie poleci pięć złotych. dwudziesty piąty zero pierwszy plus pięć i razem będzie dziesięć. Tutaj też się fajnie zbiera. Też takie fajne wyzwanko. Nie na duże kwoty. Po pięćdziesiąt złotych. I złotóweczkę dam sobie tutaj. Akurat też takie fajne wyzwanko, te łapki, małe kwoty, właśnie jak coś tam zostanie. Co je można dać, plus złotówka, dwudziesty piąty zero pierwszy i razem jest dwadzieścia jeden. I już sobie zacznę luty. Skromnie, ale już będzie zaczęty. To wyzwanko też mi się bardzo podoba, bo tutaj po dwadzieścia złotych. I też można sobie na koniec roku uzbierać dwieście czterdzieści złotych, więc dwadzieścia złotych miesięcznie, a na koniec dwieście czterdzieści złotych. Więc bardzo Was zachęcam do tego. Mi ta metoda bardzo dużo daje. Zawsze się staram, żeby coś tam zostało. Jakieś tam drobne w portfelu. Sobie odkładam na bok.
I też jednak płacenie gotówką to jest złoto w tych czasach. No czasami nie mamy tej gotówki, to wiadomo, że albo tu pani nie ma jak wydać reszty. Ja to rozumiem, bo też pracuję w sklepie, to wtedy płacę kartą. Nie sprawia mi to jakiegoś dużego problemu, ale jednak jak możemy zapłacić tą gotówką, to mamy <laughs> większą kontrolę. Ja to odczuwam. I potem po prostu też tych, te pieniądze, których nie wydaliśmy, na przykład zaczęliśmy sobie przeliczać, możemy przeznaczyć na tę wyzwankę i mieć fajną sumę w tym roku. W dwa tysiące dwudziestym szóstym, więc Was zachęcam, żeby mieć oszczędności. Ja tych wyzwanek mam dziesięć. Niektóre mam z tamtego roku. To wyzwanko jest nowe i to wyzwanko jest nowe. To wyzwanko też jest nowe. Kiedy się wydrukowałam, ale jeszcze go nie używałam, więc jest nowe. To wyzwanko mam z tamtego roku. To też. To też mam z, z tamtego roku i to. I to też. To wyzwanko jest nowe. I to wyzwanko jest z tamtego roku. Więc także część mam nowych, część mam z tamtego roku. Ja mam taką zasadę, że staram się wyzwanko mieć tak na dwa lata około, a potem potrzebuję zmian. Przez dwa lata miałam też wyzwanko pięćdziesiąt dwa tygodnie, a teraz uznałam, że czas na zmiany. dziesięć wyzwań, jeszcze mnie kusi jedno wyzwanie yy, odporachowane, roczne, więc może tutaj się znajdzie, ale nie wiem, nie wiem. <laughs> Chciałam, żeby było dziesięć wyzwanek, więc może po prostu w następnym roku. Ale tak to się prezentuje. Już w styczniu mam siedemset pięćdziesiąt złotych w wyzwankach rocznych, więc fajna uważam kwota. Oby dalej do przodu. Dzisiaj długi ten film, ale też właśnie chciałam dla jakichś tam osób nowych, które tutaj przez przypadek trafiły, żeby wiedziały, o co chodzi w tej metodzie. Życzę Wam dobrego dnia i owocnego oszczędzania.